Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Wirtualny Jarek. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać tak naprawdę nowość na moim kanale, a mianowicie grę Holdfast War of Nations. Co to takiego jest? Za chwilę zobaczycie sami. Bardzo naprawdę według mnie fajna gierka, już troszeczkę z nią pozwoliłem sobie pograć. Chciałbym dzisiaj Wam pokazać gameplay z tej gry, jak to wygląda. Jednocześnie chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich moich widzów, którzy oglądają, subskrybują mój kanał i jeżdżą w grze ETS 2 do zarejestrowania się w systemie e-spedycja. Link będzie poniżej, także bardzo serdecznie Was zapraszam. No i co? Przechodzimy w takim razie do grania w Holdfast. Co tu możemy w ogóle zrobić, tak? Możemy kustomizować swoją postać. Możemy oczywiście w każdym z imperium, jakie jest dostępne w tej grze, czyli brytyjskie imperium, francuskie, austriackie, pruskie, rosyjskie, włoskie. Możemy sobie kustomizować te postacie tak jak chcemy, kupować im bronię po rozgrywkach, jeżeli otrzymamy pieniądze z wykonanych misji. Ponadto są tutaj w grze dwa tryby gry. Z wyborem tutaj takim większym królestw, imperiów oraz rozgrywka z czasów I wojny światowej. Także uwierzcie mi, że gra naprawdę świetna. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam pierwszy tryb gry, czyli Nation of War, a w następnym odcinku z gameplayu z Holdfasta pokażę Wam tryb rozgrywki Frontlines. Dobra, w takim bądź razie co? Zaczynamy, lecimy z grą. Musimy sobie najpierw wynaleźć jakiś serwer, bo głównie zazwyczaj gram na tym serwerze, także dołączymy sobie do kolejki oczekiwania. Oczywiście tutaj gra udostępnia różnorakie serwery, tak? Są też prywatne serwery, do których trzeba się zarejestrować lub posiadać login i hasło, także proszę uwierzyć, że naprawdę dużo ciekawych rzeczy jest. Przede wszystkim także można stworzyć swój własny pułk. I ja też tak zrobiłem, stworzyłem swój własny pułk, także jeżeli ktoś z Was będzie chętny pograć razem ze mną w tą grę, dołączyć do mojego pułku, to bardzo serdecznie zapraszam zgłaszać się w komentarzach. Też na dole będzie Discord do dołączenia do pułku, czyli taki pułkowy Discord, także bardzo Was serdecznie ze swojej strony zapraszam do grania. Myślę, że spodoba Wam się. Za chwilę dołączamy już do serwera.
Oczywiście w grze jest dostępna naprawdę bardzo duża różnorodność wszelakiego rodzaju map, jakie są na tych serwerach, które są udostępnione. Także w zasadzie każda bitwa się może rozgrywać na różnego rodzaju mapach, no i oczywiście po różnych rodzajów frontów, tak? Czyli od Brytanii po Francję, aczkolwiek my będziemy grali Brytolami. Zagramy Brytolami, zagramy oficerem. I teraz po wejściu na serwer mamy dostępne, jakby można to powiedzieć, etaty, możliwość dołączenia do danej drużyn. Od oficerów, czyli dowództwa, po piechotę liniowe, harcowników, wsparcie i w każdej z tych grup mamy różnego rodzaju postacie, które możemy wybrać do gry. Dobrze. Nie możemy teraz, widzę, dołączyć. Czasami tak się tutaj w gierce zdarza, że jest problem z dołączeniem, jeżeli jest większa ilość graczy, ale zawsze możemy spróbować dołączyć gdzie indziej. O, i jesteśmy, dołączamy do francuskich sił. No i po dołączeniu jesteśmy na polu. Jako dowódca możemy stworzyć swój pododdział. Żeby stworzyć swój pododdział, musimy nadusić klawisz E i wtedy taki namiot nam się pokaże. Ale idziemy jak najbliżej frontu i tam udostępnimy sobie nasz pododdział, umiejscowimy tam jego lokację. Ale tu widzę, że... O, nie zdążyliśmy. Ale to nic, za chwilę wejdziemy jeszcze raz. Także jeszcze chwilka. O. Po wygranej jakby bitwie skończonej mamy losowanie, możemy wylosować sobie mapę. Oczywiście losowanie odbywa się z większością graczy, czyli większość jakby przemawia do narodu, że tak to ujmę, i wybiera mapę. No i została wybrana mapa Grobla i ładuje nam się i wybieramy za chwilę stronę, po której będziemy walczyć i walczymy pomiędzy sobą, pomiędzy graczami.
No, możemy wybrać lub Prusję lub Italii. Wybieramy w tym wypadku Italii. Oficerowie są już zajęci, więc wybierzemy sobie sierżanta. O, możemy sobie kupić drugą broń. Dołączamy do rundy.
Nous allons conquérir l'Europe.
No i zaczynamy grę. Jak słychać muzykę, w grze są dostępni także muzycy,
Come on. Nous allons conquérir l'Europe ensemble.
dzięki którym wojna bardziej jest przystępna, <laughs> jeśli można to tak w ogóle powiedzieć.
Do you like coke?
No.
I tutaj po prawej stronie pokazują nam się oddziały, do których możemy dołączyć.
Do you like coke?
Smell cheese of D.
No i dołączamy do pododdziału.
You smell like blue cheese.
No i oczywiście, jak w każdej jednej grze, znajdują się ludzie, którzy niekoniecznie lubią grać imersyjnie <laughs> w tego typu gierki.
Blue cheese is good.
Także myślę, że dużo takich osób można znaleźć w różnego rodzaju grach.
You like frotten?
No i co? I lecimy. Nasza drużyna to są na mapce, wyświetlają się na zielono. Mamy naprzeciwko graczy. O! I po zabiciu musimy przeładować tą broń. Te przeładowanie oczywiście, jak na tamte czasy, chwileczkę trwa. Jeśli chodzi o strzelanie i prowadzenie ognia w tej grze, jest to dość trudne. Trzeba naprawdę się dobrze wcelować, żeby trafić w tego wroga, żeby go tam uszczelić. Za sekundkę przedstawię swoją osobę, pokażę wam mapkę, która jest dostępna. Mamy mapkę dostępną, zielone osoby to są nasze pododdziały. Oczywiście w grze także mamy możliwość prowadzenia komunikacji, nawoływania żołnierzy, ustawiania ich w szeregi, czyli tak jak tutaj. Mamy menu pod Q. O, jest komenda. No i próbujemy uszczelić wroga. Jest to naprawdę ciężkie, trzeba się naprawdę postarać.
O, i gracze się zbierają, możemy im wydawać komendy. Hold the line! Hold the line!
Get up your horse, I can hear you.
I lecimy, próbujemy kolonizować poszczególną mapkę.
Captain Dr. Stock. You smell like
I like cheese. I like cheese.
Cheese.
You like cheese? I like cheese.
You like cheese?
You like dick? I like carrot.
Jeżeli nam się amunicja skończy, możemy pikę. O! O! I niestety, ale zabili nas. Oczywiście, tak jak już wspomniałem przedtem, tak zwanych wariatów nie brakuje w tej grze, którzy wrzeszczą, krzyczą i robią sztuczny tłum. Także mamy dostępnych także kawalerię husarską. Także, że tak powiem, możliwości, o, możemy na dowódcę skoczyć, to sobie wybierzemy dowódcę. I teraz wrócimy do tematu ustawiania pododdziałów, tworzenia swojego pododdziału do gry i naszykowania go do walki. Przechodzimy, tak jak już wspominałem przedtem, przejdziemy sobie do bliższej linii frontu. Już mamy oddział swój utworzony. Już komunikat nam przyszedł. Czasami tak się zdarza, że w tej grze, że pododdział się tworzy o wiele, wiele szybciej niż zanim my tak naprawdę postawimy go na mapie. Także biegniemy. Jest także artyleria, która cały czas gdzieś tam bombarduje rubieże. Także dobra, stawiamy swój pododdział. I no i co? I czekamy, aż gracze dołączą do naszego pododdziału. Za ten czas możemy iść walczyć na front i szykować się do walki.
Leather. I like cheese. You like
O, już mamy pierwszych żołnierzy, którzy dołączyli do pododdziału.
Poney.
A, to jest nasz inżynier, buduje kolejne osoby.
cheese? You like cottage cheese? I like blue cheese, American cheese, provolone cheese. Cottage cheese ain't it. Cottage cheese not that good. I like orange cheese, green cheese, blue cheese.
Widzicie, nawet czasami jest bliska, jest ciężko.
I like smooth cheese. I like hard cheese.
O, i żołnierze. On the line, on the line!
Behind you, behind you, he's coming in now.
O, ustawiają się. Oczywiście nie wszyscy tą imersję, że tak mówię, że tak powiem, szanują i niestety większość graczy świruje na tych mapach, aczkolwiek grałem jeszcze na tej hold the line, hold the line! Zmienimy sobie pozycję, ustawiają się. Możemy im wysyłać komendy za mną, czyli idziemy, ustawiamy ich sobie bliżej, tutaj sobie ustawimy.
Killed that Portugal motherfucker.
Dominic Dickel.
On the line, soldiers, on the line! Present arms!
They're in the fields, they're in the fields.
Musimy przeładować. Zmienimy sobie linię frontu. Raczej linię ustawienia żołnierzy. On the line, on the line!
Watch out in the fields, in the fields, in the fields, to the right.
Oh, this isn't what I literally just said.
Prepare arms!
They're coming from the wheat farm, wheat farm, wheat.
Where are they coming from? Now that information.
Wheat farm to the right. They're shooting us in the wheat farm.
Cofniemy trochę pod oddział.
Wait, they're not coming from the wheat farm, are they?
On the line, on the line! Że cały czas trzeba kontrolować sytuację jaka jest, co się dzieje, bo naprawdę można dynamicznie dostać szybciutko w łeb. Bardzo szybko. On the line, soldiers, on the line! Prepare arms!
Don't let me die, I'm texting my girlfriend.
On the line, on the line! Prepare arms! Oczywiście ciężko... O, zostałem zabity przez husarza. Rozgrywka tutaj trwa czasami nawet i do godziny czasu, w zależności od szybkości rozgrywki i tak naprawdę grania tutaj przez graczy, tak?
Attack! They're pushing.
Jeżeli większy jakby opór stawiają, no to dłużej zagramy. Jeżeli poddają się i jest większość osób, które nie chcą grać imersyjnie, a grają po prostu tak, żeby pograć, no to rozgrywka siłą rzeczy kończy się o wiele, wiele szybciej. Mamy artylerię oczywiście też tutaj w tej grze. Stawiamy tutaj nasz... Idziemy do przodu, ustawimy za chwilę linię i działamy i realizujemy. O, zabili tam nam żołnierza. Staramy się coś... O, mamy tu oficera. O, zatłukł. Także oczywiście jako inne postacie, które nie są związane jakby z koniami, czyli tak jak ja, konia dosiadać nie możemy. Za zabicie wrogiego konia także dostaje się punkty. Także wszystko, co jest wroga, można dostać za zniszczenie, rozwalenie tego, co należy do wroga, można dostać. Atak!
Yo, can I join your squad?
Avanti, avanti!
Can you repeat, please? Yeah, I did.
Ustawimy sobie żołnierze. Hold the line! On the line! Soldiers, on the line!
Hocherhabene herrliche
Ready?
Welten.
Hello, gentlemen. Hello, hello.
Present arms!
Form a line, boys. Form a line, gentlemen. Form a line.
Load! Form the line! Form the line!
Hello.
O.
Good evening.
Fire! Open the fire! On me! On me!
Holy shit.
Form the line! Form the line! No jest ciężko nieraz trafić na serwer, gdzie gracze będą...
Commandant, what we gonna do, Commandant? Stay in the line or push?
Push, push! Attack! Jakiś medal otrzymaliśmy. Także tutaj warto wspomnieć, że można otrzymywać różnego rodzaju medale w tej grze. Także rangi uzyskuje się danej postaci. Mamy sierżantów w pododdziałach, którymi też możemy sterować, wołać ich w odpowiednie miejsca. Ale no to tak jak mówię, no niestety, ale ciężko jest znaleźć graczy, którzy chcą grać tak imersyjnie. O! I zostałem zabity. Odradzamy się. Czasami jest tak, że jest limit odrodzeń. Czasami tego limitu nie ma. Nie wiem, tak naprawdę jeszcze nie rozgryzłem, o co chodzi, od czego ten limit, że tak powiem, jest zależny. Ale ustawimy sobie, spróbujemy ustawić żołnierzy trochę bliżej. Dobra, to jeszcze nie tutaj. Tutaj się postaramy ustawić. Bratobójczy ogień jest w niektórych serwerach włączony, na niektórych nie jest włączony. Także to też wszystko zależy tak naprawdę. O, przeniesiemy sobie bliżej obóz nasz.
Watch your right, watch your right, watch your right.
Nadchodzą z prawej flanki.
They're shooting from the house, shooting from the house.
Shoot him, shoot him, shoot him. Reload, reload. They're coming from the farm. They're coming from the farm. Charge the field.
Ze wszystkich stron nas atakują. O, przestawiamy. On the line, vamos, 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 on the line!
Different server apparently.
Kill him, boys.
On the line! Kurwa. No, można naprawdę szybko, można szybko naprawdę zginąć. Bardzo szybko.
Melee build! Okay.
To nie jest gdzieś tak jak typu Battlefieldy i tym podobne.
Let's die
No, trzeba się postarać.
Hold here, boys.
Hold the line!
Oh, this guy to the left, guy to the left, guy to the left over there.
O, strzelają w nas. Ze wszystkich stron nadchodzą. No, ładuj, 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 ładuj.
I hit him 10. Oh my god, man.
No. Możemy też walczyć o, już nie zdążyliśmy. Ale za chwilę wam pokażę. Możemy także walczyć szablą, ale przejęli nasze obozowisko, więc musimy maszerować od samego spawna. Atak, atak! No, mamy szable.
Uomini, resistete! Bel lavoro!
No i w trakcie przeładowania nie można realizować szarży.
Mantenere le posizioni!
Hold the line, prepare. O, już nie ma uzupełnień, czyli skończyło się jakby już spawnowanie tamtych graczy.
Uomini, resistete!
Aprite vos armes!
Że wyświetlają się już ostatni gracze, których, no jak to trzeba powiedzieć, to w sumie śmiało i otwarcie. Najprościej w świecie trzeba po prostu ich dobić.
Yeah, it's time for it.
Ktoś. O, ładujemy, ładujemy. O, dobra, zatłukli go. Thank you, soldier! Atakujemy.
Oh my God, help me! Oh my.
O!
They're grouping up back there. Grouping up back there.
Nadziałem się. <laughs> Także można też takich rzeczy doświadczyć, nadzieć się na paliki. Ale widzę, że nie tylko ja się nadziałem. Tylko nie ja jestem jakby w tych szczęśliwcach. Ale to już nie będziemy biedzą, to już nie ma tak naprawdę za bardzo za czym tam lecieć, ale nie zostawiamy naszych żołnierzy, idziemy. No i tak to wygląda. Wygraliśmy. Mamy wyniki, są statystyki, jakie na mapce. No biedne te miejsce zajęliśmy, za dużo żeśmy ludzi nie uszczelili. Aczkolwiek jako dowódcy, jako command, bardzo ciężko jest gdzieś tą krótką bronią gdzieś tam tych ludzi uszczelić, bo to naprawdę musiało być z bardzo dużego bliska. Także wróćmy sobie jeszcze do menu, pokażę Państwu jeszcze, jak to tutaj wygląda. Idziemy do koszar, edytowanie postaci. Możemy sobie wybrać tytuły, jakie chcemy nosić. Także mamy dużo tutaj możliwości. Możemy także ustawić sobie baner razem ze zdjęciem. Niestety swojego zdjęcia profilowego nie można wstawiać, ale mamy także tabelę medali, czyli możemy sobie umiejscowić nasze medale. Odblokowanie poprzez zdobycie Beans Army. Nie wiem, o co chodzi, ale jeżeli to medal, to powiesimy sobie go na sobie, żeby nam wisiał na naszym profilu. Także tak samo mam możliwość, tak jak już wspomniałem, portretu, ale możemy go tylko i wyłącznie wybrać z tych dostępnych.
W nazwie także wyświetla się skrócona nazwa pułku, który ktoś założył, który lub ktoś posiada, tak jak na początku wspomniałem. Także mamy tutaj aktywne rozkazy, które realizujemy i za zdobycie, wykonanie takiego rozkazu dostajemy pieniążki oraz dostajemy XP do naszego poziomu. Z mojej strony to dzisiaj będzie wszystko. Zapraszam Was serdecznie do grania. Zapraszam do dołączenia do mojego pułku husarów, jego królewskiej mości. Zapraszam serdecznie do dołączenia. Na pewno jakieś ciekawostki będziemy realizować tam w miesiącu. Pograć zawsze razem. Razem zawsze to jest fajniej, bo jesteśmy w stanie więcej zrobić niż tutaj z tymi graczami, jak sami zauważyliście. Ciężko jest ich doprowadzić do jakiegoś porządku, ustawić w tej linii, pokierować nimi, bo cały czas gdzieś ktoś odchodzi z tej linii, przechodzi albo przychodzą ludzie, żołnierze nie z waszego korpusu. Także za każde też dowodzenie dostajecie dodatkowe punkty. Jeżeli oczywiście dowodzicie swoimi żołnierzami, tak, tymi, którzy są przypisani do waszego pułku i grają z wami. Także zapraszam was serdecznie. W komentarzu będzie link do dołączenia do pułku, do Discordowego pułku. Zapraszam serdecznie do dołączenia i jeszcze raz przypominam osoby, które subskrybują mój kanał, oglądają mnie, które jeżdżą w ETS-a, bardzo serdecznie zapraszam do korzystania z systemu e-spedycja. Także dzięki Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, co uważacie o tej grze. No i serdecznie zapraszam na pole bitwy i widzimy się w pułkowym Discordzie. Cześć, trzymajcie się.